Hejka widzowie, <clears throat> dzisiaj teraz sobie uświadomiłam, że tylko film można nagrywać piętnaście minut. Grałem taki z trzydzieści ileś minut, trzydzieści pięć minut. No i tak wyszło. Więc teraz możemy to zrobić. O, jak widzicie, no tak bywa. Ciężko się tak widzi, że możemy to ponagrywać inny. Ten już był, ten odkładamy. Nagrywałam takiej z moim bratem. No i on nie wyszedł mi, więc oj. Tak bywa. Teraz mamy ten. Ten jest bardzo ładny, jak widzicie, ale nie tak się nie rozciąga. Jak widzicie, mogę wam pokazać. No, nie rozciąga się. Dziwny jest. Może przez te kuleczki. Ale jak widać, fajny jest, ale się tak nie rozciąga. Ląduje do dobrych slime'ów. Teraz ten. Ten jest taki ładny. Możecie sami zobaczyć. Piękny. Morski. Fajnie się z niego robi bańki. A Jak widzicie, moja bańka nie pykła, <clears throat> ale jak się to rozciągnie bardziej tego slajma. O, wyszła taka mała bańka. Przechodzimy do kolejnego. O! Co tu jest? Kolejny to taki dziwny. On jest trochę dziwny, bo ja do niego dam taki jest już niedobry piasek kinetyczny. I tak tu, tu jeszcze jest tym nie białkiem. Ten jest gorszy. A może i lepszy? Nie wiem. Widzicie, on bardzo fajnie robi bańki. I no jest fajny, ale taki dziwny ma kolor. Kolejny. Ten też jest ładny, przeźroczysty. Z dodatkami. Z dodatkiem. I takie małe koraliki. Niefajne są, jak w tym serduszku widzicie. Tu. Tu one też tu są, te same. A tu są żółte. Te są żółte. Więc jak widzicie, ten slime się nie nadaje do zabawy. Dziwny, nie można się, nie można go rozciągać. I no.
Mamy kolejnego slajma. To jest ten. Tak. To ten. Mamy... Miałam jeszcze takie jedno tu, to to. Ale wzięłam. Dobra. Ten się ładnie rozciąga. Jest piękny. Przechodzimy do kolejnego. To jest taki z kuleczki ma takie. Jak widzicie, on też jest fajny. To jest czerwony slime. Ale dodałam jakieś kuleczki do niego. Chyba różowe, nie pamiętam. Albo żółte. Prędzej żółte. Teraz ten. Ten go zobaczycie w następnym odcinku. On jest bardzo fajny. On się tak przelał na bok. Na bok. Trochę mi spadło. Przepraszam widzowie, ale no. Takie o. Są kolorowe kuleczki dodane. Dlatego taki ładny. Widzicie, on fajnie tak robi te bańki, tak strzela. Jak widzicie, fajny. Trochę się tak nie rozciąga, bo tak jest. Dobra.
Ten jest dziwny. Z niego wypadają te te. To mój brat wybierał. Pamiętam, jaki jest to kolor slime'a. Przeźroczysty chyba. Albo taki pomarańczowy. Nie wiem. Bo tutaj dodałam brokat. Ja wybierałam. Mój brat wybierał dodatki, a ja brokat. Jak widzicie, z tego też spadają te, te kulki. Można się spodziewać po tym, po nim, że warto nie robić takiego slime'a z tymi kuleczkami. No, trochę mi się nie mieści i trzeba go tak pougniatać. Widzicie, tu ma takie te. O. Ma tutaj. I jak widzicie, dziwne to. Dziwne one są. Takie bomby. I je trzeba wmacać. Dobra, teraz się zmieści. Jeszcze bańka tam była. Zmieściło się. Polecam. Teraz to. Widzicie, tego już nie będę pokazywać, no bo to w ogóle się nie rozciąga. To jest jakieś dziwne. Jest. Teraz to. To jest ładne. On się fajnie rozciąga. Patrzcie. On się dokładnie tak jak Cloud Slime rozciąga. Fajny, co nie? Tego też wam nie będę pokazywać. Ten w ogóle się zepsuł.
A więc jeszcze te trzy. A te pokażemy wam w następnym odcinku. Te dwa. Te dwie. Te dwa. Widzicie, tu mamy te wszystkie. Ostatnie trzy. Ten jest taki fajny, złoty. Tu dodałam same żółte. No ten też się tak nie rozciąga. Przez te kuleczki. I brokat wszędzie się sypie. Jeszcze te dwa zostały. Bierzcie ten like, a ten subskrypcja. <laughs> Przewrócił mi się. Braliście ten, to ten.